Dzień dobry, szanowni państwo, witam państwa serdecznie. Dzisiaj na specjalnym spotkaniu z panem Arturem. Dzień dobry, panie Arturze, witam pana.
Dzień dobry, witam pana.
Panie Arturze, dlaczego ja się do pana i do pana żony odezwałem? Po pierwsze dlatego, że kupujecie dosyć sporo produktów w Magavenie, ale to jest jakby to jest jakby druga rzecz. Pierwsza rzecz to ja sobie przypominam albo takiego maila, albo jakąś informację chyba od pana żony, że lekarze niemieccy zafascynowali się ksantohumolem i zobaczyli w tym jakiś duży potencjał. Czy ja dobrze trafiłem? Czy ja autentycznie, czy to był mail od pana żony?
Tak, to prawda. Żona napisała do państwa.
O co chodziło w tym mailu?
Znaczy powiem panu tak. Mój pracodawca 2-3 dni przed urodzinami dostał wirusa. No i akurat mieliśmy ksantohumol X8. Mówimy, no, że mam dobre serce z żoną, więc mówimy damy. Pani stosowała, mój pracodawca stosował X8. Akurat nie mieliśmy tego dużo, bo mieliśmy tylko 6 opakowań, 6 buteleczek. Kazała mi stosować 3 razy dziennie po jednej w ciągu 2 dni.
Mhm.
2 dni była zdrowa.
No tak, no to jest...
Nikt nie wierzył w to. Lekarz, jej mąż jest lekarzem, uważał pewnie, że to jakiś wymysł dziwny. Proszę mi uwierzyć, była po prostu zdrowa. Zrobiła test, był negatywny. Czuła się świetnie, wyśmienicie. Do tego dostała oczywiście Foxa, no bo nie mieliśmy nic innego więcej. Mówię, no to jest taki wypadek nadzwyczajny. 2 dni przed urodzinami. <laughs> Do tego rocznica dochodziła, więc stawiło ją na nogi. Po prostu stawiło ją na nogi.
Muszę powiedzieć szczerze, że ja dokładnie taki sam przypadek miałem teraz w weekend, gdzie znajomi, rodzina lekarzy również zachorowała. W sobotę im zawiozłem odpowiednią dawkę, tak? 3 osoby. W niedzielę już było w zasadzie, no w zasadzie już było po wirusie, tak?
Tak, no działa niesamowicie szybko. Także mąż jej dał oczywiście leki na malarię. Jak to leki na malarię? Troszeczkę złagodzą, ale to po prostu on sam był w szoku, że to niemożliwe. Po jednym dniu już była poprawa.
Na drugi dzień zrobiła test negatywny. Nie było nic.
No właśnie to jest to ciekawe zjawisko, że na drugi dzień faktycznie test pokazuje się negatywny.
Poczuła się.
To samo było w przypadku tych moich lekarzy znajomych. Ale proszę mi powiedzieć, jakie pan ma doświadczenia, czy pana żona, jakie macie doświadczenia z produktami Magabeny?
Znaczy, my żałujemy, że dowiedzieliśmy się tak o produkcie ze względu na to, że w grudniu mieliśmy wirusa, byliśmy bardzo chorzy, akurat nie mieliśmy sobie jak pomóc, ale po zastosowaniu od stycznia nie mamy żadnych skutków ubocznych, sprawdziliśmy organizm, zrobiliśmy badania, nic się złego nie stało po wirusie, nic takiego nie ma. Organizm jest, można powiedzieć, no może nie wiem, czy w 100% zdrowy, ale w każdym razie żadnych zmian na płucach, na sercu, nic takiego nie ma. Jeśli chodzi o X8 na przykład. To mogę powiedzieć, polecić z czystym sumieniem. Co ja zauważyłem osobiście? Mam migreny. Jak migrena? Ból głowy, najlepiej w pokoju położyć się ciemno. Nie spodziewałem się, ale odpukać, jak to się mówi, nie mam migreny od stycznia. Bierzemy X8 z żoną raz w miesiącu, opakowanie. Raz, czasami raz na dwa, coś takiego. Nie mamy, i przynajmniej ja nie mam żadnej migreny. Ból głowy sporadycznie występuje, ale aspiryna wystarcza, nic się złego nie dzieje, jak to się mówi. No i plus taki, że nie ma stanu zapalnego w stawach. Po prostu stawy przestały boleć. Nie spodziewaliśmy się tego. Ja mam zwyrodnienie stawu biodrowego. Stosowałem różne środki z różnym efektem. Powiem panu, że podszedłem do tego, nawet nie podszedłem do tego tak, że będę pewny, że pomoże, bo nie wiedziałem. Efekt zadziwił mnie. Nie ma żadnego bólu po prostu.
Może pan powiedzieć, jak pan zauważył te efekty właśnie przy stawach, bo mnie to bardzo interesuje, bo u niektórych osób jakby to dobre działanie występuje po kilku dosłownie ampułkach, a u niektórych na przykład przy drugiej albo trzeciej serii, tak?
Wie pan co? Tak naprawdę tak do końca nie spojrzeliśmy na to. Po prostu nie mogę powiedzieć, czy to było po miesiącu, czy po dwóch. Ale mi się wydaje, że po dwóch miesiącach stosowania, czyli jedna seria, przerwa, następna seria w przyszłym miesiącu, jakoś tak z żoną rozmawiamy, słuchaj, stawy mi nie bolą, jakoś tak lepiej jest. Tak, ale co to? No chyba X8, no bo skoro no nic innego takiego nie braliśmy, żeby pomogło, tak? No to jest tylko jedna <laughs> odpowiedź.
Ale to też jest bardzo znamienne, że jak przestaje boleć, to człowiek szybko zapomina w ogóle, że kiedykolwiek bolało, tak?
To prawda, to prawda. Po prostu którego życia nie boli, nie boli, to nie boli, jest okej. A tu nagle tak rozmawiam z żoną, no faktycznie jest dobrze, no. <laughs> Po prostu jest dobrze, jesteśmy zadowoleni.
No to fajnie.
Co ja mogę powiedzieć o produkcie, który jeszcze stosujemy, o Foxie. Żona go stosuje i powiem panu tak, nie stosuję go do gardła, to znaczy do gardła również, ale stosujemy go na żylaki. Smaruję nią, smaruję nogi. No i szok, bo zmniejszyły się o 40% około, tak na oko.
Mhm.
Całkowicie nie można tego pewnie cofnąć, ale zmniejszyły się o 40%.
Ja myślę, że to kwestia czasu faktycznie stosowania. No nie, no tam jest tak samo ksantohumol, tak? Tylko że w połączeniu z kurkuminą, także on się wchłania przez skórę i
Tak. No byliśmy w szoku po prostu. Któregoś razu powiedziałem, że ja spróbujemy, zobaczymy, masz żylaki, zobaczymy, czy to pójdzie. Po jakimś miesiącu po prostu tak patrzę, no chyba mniejsze są, prawda? No i jeszcze tak przyjrzeliśmy się, faktycznie są mniejsze niż były. Niestety zdjęć nie zrobiliśmy, ale no, nie spodziewaliśmy się po prostu efektu, że będzie. No, pan mówi, że to jest bardziej do gardła, ale mówimy, no zobaczymy, tak? No są, ewentualnie operacja została, tak? Ale można spróbować i trzeba spróbować. <laughs>
oczywiście, oczywiście trzeba próbować. Jak coś może pomóc w takich przypadkach, to operacja to jest ostateczność. Powiem panu, że Fox, generalnie Fox tak, do gardła, chociaż ostatnie oczywiście doniesienia, i to są doniesienia z Akademii, gdzie są prowadzone badania na stosowaniu również do gardła i do nosa, tak? Psikanie do nosa. Rewelacyjne wyniki.
No
Po 20 minutach ludzie normalnie oddychają, tak.
My jesteśmy naprawdę w szoku, bo spróbujemy, zobaczymy. Jest dobrze, po prostu jest dobrze. Powiem tak, żona jest zadowolona.
Panie Arturze, no bardzo się cieszę, że... A proszę mi powiedzieć jeszcze, jeżeli chodzi o obsługę, bo tak państwo mieszkacie w Niemczech, także do was dochodzi paczka, nie wiem, w dzień, dwa, jak to wygląda? W 2, 3 dni?
Około 3 dni. Około 3 dni paczka dochodzi. Ja bym powiedział, że tak jak w kraju. Migiem, bez problemu. Nigdy nic się złego nie działo, także jesteśmy zadowoleni po prostu.
No tak.
Powiem panu jeszcze coś na temat karoszy.
Cofnijmy jeszcze się do Foxa, przepraszam. Stosujemy go na dziąsła przy parodontozie. No i chcemy zobaczyć, jaki będzie efekt. Dopiero zaczęliśmy stosować, nie, no chcemy zobaczyć, jak to będzie, czy się cofnie. Nasz lekarz powiedział, że no, trzeba będzie robić jakieś czyszczenie kieszonek. Chcemy zobaczyć, czy będzie w szoku, czy nie i po jakim czasie. Dopiero zaczęliśmy.
No to ciekawe.
Damy na pewno, jaka będzie reakcja organizmu. Jeśli chodzi o karoszkę, stosowaliśmy to, tak jak Państwo powiedzieli, 5 ampułek ksantohumolu do karoszki. Żona stosowała to na twarz i na ręce. Wybroczyny różne, mniejsze, po prostu zniknęły, nie ma. Reszta zmniejszyła się o 50%. Proszę mi wierzyć.
Ja wierzę, bo ja sam to stosuję po goleniu akurat za każdym razem, jak się ogolę, to sobie smaruję twarz.
Żona jest troszeczkę starsza ode mnie. Mówię o wybroczynach na rękach.
Mhm.
Które są to takie plamy starcze, jak to się mówi. Tak chyba się fachowo nazywają. Małe zniknęły. Większe 50% po prostu się wypłyciły, wybieliły, można tak powiedzieć. Jesteśmy bardzo zadowoleni.
No to ja...
Skóra spięta na twarzy, także zmarszczki delikatnie się wypłyciły. No jest dobrze.
No to bardzo się cieszę, bardzo się cieszę, bardzo nam miło to słyszeć, bo faktycznie my no, widzimy efekty tego działania, tak? To jest natura i jak się znajdzie odpowiednią molekułę, która potrafi naprawić komórki skóry, no to właśnie tak się dzieje, tak?
Działa, działa.
One
Jest dobrze.
przy caruszce akurat jest tak, że są te efekty uboczne na początku, gdzie te martwe komórki, one się złuszczają i dobrze jest stosować oczywiście ten peeling, ale nie jest to konieczne, tak?
Tak, był stosowany. Był stosowany.
Bo to znaczy ten peeling jest po to, żeby ludzie się nie przestraszyli, że martwy naskórek schodzi również po takiej caruszce, tak? Ale no właśnie takie jest działanie tego preparatu, że on ma wydalić martwe komórki, a na to miejsce mają być zregenerowane nowe o kształcie komórkowym, nie jakieś wydłużone, które są przy zmarszczkach, tylko właśnie o kształcie komórkowym. Dlatego ta skóra po 2, 3 miesiącach najlepiej, ona jest praktycznie już zregenerowana i no taka powinna być.
No my stosujemy, żona właściwie stosuje karuszkę od 2 miesięcy. No jest troszeczkę starsza, tak jak mówiłem, ode mnie, więc ten efekt będzie na pewno nie tak jak u osoby 30-40-letniej, ale jest zauważalna różnica. Naprawdę jest na plus.
No dobrze, a to teraz się spytam, czy według Państwa ta buteleczka 50 ml caruszki, czy ona jest wydajna?
Jest, żona mówi, że tak, jak najbardziej.
No właśnie, bo to spokojnie na 2-3 miesiące taka buteleczka powinna wystarczyć.
Raczej no tak. Tak. I uważam, że nie trzeba tego zmniejszać. Nie, nie, nie.
Nie, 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 bo to nie można zmniejszyć, bo tu chodzi właśnie o to, żeby proces przeprowadzić do końca, tak? Czyli żeby było właśnie tak, przez te 2 czy 3 miesiące, żeby zniknęły te wszystkie niedoskonałości.
Tak jak Państwo mówili. Jesteśmy bardzo zadowoleni, dlatego kupujemy Państwa produkty. <laughs>
Super, ja obiecuję, że będą jeszcze nowe, będą coraz fajniejsze, coraz ciekawsze produkty na różnego typu niedoskonałości naszego ciała, także idziemy cały czas do przodu i mamy kilka pomysłów na to, jak zadziałać.
Cieszę się.
Właśnie testujemy w tym momencie pewne preparaty na wątrobę i cukrzycę, ale to są takie, mówię, wstępne testy, to jeszcze nie jest jakby zakończony produkt. Panie Arturze, dziękuję serdecznie w takim razie za rozmowę. Dziękuję za opinię, bo to jest dla nas bardzo ważne i to proszę polecać nas, bo to też jest ważne, żeby polecać, żeby inni tak samo wiedzieli, że można tego typu preparaty kupić w Magawenie.
Ja również.
Ślicznie dziękuję, Panie Arturze, za rozmowę. W takim razie proszę pozdrowić żonę i do usłyszenia.
Tak zrobię. Miłego dnia życzę.
Do usłyszenia następnym razem.
Do usłyszenia.
Do widzenia. Tak więc, Szanowni Państwo, jak Państwo widzieli, Magawena dociera wszędzie. Są bardzo zadowoleni klienci i to nam się również podoba i bardzo prosimy Państwa o feedback. Jeżeli nawet nie taki mailowy, to przynajmniej prosimy o opinię pod produktami na stronie. A my ze swojej strony polecamy właśnie X8, który, proszę Państwa, bardzo łatwo się stosuje, czyli to są takie ampułki z ksantohumolem. Ksantohumol, czyli ta cudowna molekuła robiona z szyszek chmielowych. Proszę Państwa, ampułkę wlewamy. Wystarczy wymieszać razem z wodą i można spokojnie wypić. Produkt jest smaczny, przynajmniej dla mnie. Szanowni Państwo, dziękuję serdecznie za uwagę. Zapraszam wszystkich do Magaweny. Link do rejestracji pod filmem. Testujcie, sprawdzajcie, opowiadajcie o tym, cóż takiego się dzieje, z jakich dolegliwości wyszliście po zastosowaniu chociażby ksantohumolu. Dla nas jest to bardzo ważne, ponieważ my nie znamy wszystkich jeszcze możliwości ksantohumolu i chcemy je poznać. Chcemy zobaczyć, na co działa, na co nie działa. Jak na razie wskazuje, że przynajmniej 80% dolegliwości, które ludzie mają, ksantohumol jest w stanie złagodzić.
lub też zmniejszyć objawy. Dziękuję serdecznie za uwagę. Do zobaczenia następnym razem. Do widzenia.